Siemaneczko, z tej strony Grzesiek, witajcie na moim kanale BeskidBiker. Dzisiaj zabieram Was na przejażdżkę, na Twistera. Tak, na Twistera, jeszcze raz polecimy Twisterem. Ktoś pewnie spyta, po co znowu Twister, skoro już był na tym kanale? Otóż jest kilka powodów, że ten Twister musi być zrobiony właśnie dzisiaj. Mianowicie pierwszy powód to, no jest inna pogoda niż ostatnio, czyli wyjdą lepsze ujęcia. To jest po pierwsze. Po drugie, mm, zrobiłem sobie dzisiaj mleczko w oponach, więc jest elegancko. Wczoraj tutaj byłem, właśnie miałem kręcić, ale złapałem snake'a, no i dupa skręcenia. W końcu dętka wyleciała na dobre i weszło mleczko, więc, więc jest elegancko. Po trzecie primo zrobiłem sobie ustawienia zawieszenia stricte pode mnie, więc mam teraz ustawiony amor dwadzieścia pięć procent sagu z przodu i dwadzieścia osiem procent z tyłu, więc powinno się lepiej latać. Lecimy sobie twisterem. Twister jest to bardzo szybka trasa flowowa, jest dosyć długa, jeśli chodzi o kozią, chyba najdłuższa tutaj jest trasa, cztery przecinek cztery kilometra. Do tego sześć przecinek dwa stopnia nachylenia i dwieście kilka metrów w pionie, więc super traska jest elegancka, fajne dropy, są fajne stoliki, więc na tej trasie można sobie na pewno szybko, fajnie polatać. Także widzimy się za chwileczkę na trasie. Strzała. Aha, jeszcze bym zapomniał. Następny powód, kolejny, dla którego kręcę kolejny raz Twistera, to jest ta czapeczka nowa, która dzisiaj weszła. Tak w sumie ostatnio po tych dwóch snake'ach, które chwyciłem, to stwierdziłem, że robię tubelessa. No i ten tubeless został kupiony niedawno, cały system, ale czekało to na swoją, na swoją po prostu, na swój czas, tak, aż przyjdzie odpowiedni moment. No i wczoraj tu przyjechałem i bach, nie? No i stwierdziłem, nie, już go robię po prostu, bo już mnie to drażni. No i jest. Dzisiaj mega wietrznie. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi ze, z manipulacją pogody i systemem HAARP, to będzie wiedział, co kama z wiatrem. O, fajnie. Bach.
Siupa. Żeby nie stracić flow, to lecimy tutaj. Od razu. Ale ze mnie po prostu gość. Nie ubrałem sobie ochraniaczy w ogóle, ale jaja. Jedno. Drugie. Sekcja dwa, na której często e, robię sobie dżemkę po prostu. Także ja je w ogóle wytnę. Sekcja dwa. Tu zaczyna się ciekawiej. O, stolik. Zwany ławeczką przeze mnie. Siupa. I tu jest mój miły dropik. Hopa! Zniosłem tatę dzisiaj. Nic się nie stało. Siap. Bardzo ładnie dzisiaj idzie. Bardzo ładnie.
O! Siupa! Sekcja trzy. O, tu jest ławeczka, a nie stolik. Tu jest ciekawy drop w ogóle. A. Siup, siup, siup. Cztery. No. Opas. Op, op. A. To jest moc. No, oponka, która weszła dzisiaj nowa zupełnie, to jest Minion D H R dwa, dwadzieścia siedem i pół cala, dwa przecinek sześć cala szeroka. Tubeless ready i tak dalej. To jest mega opona, ona ma zajebisty bieżnik, na nim się super jeździ. Lubię tą oponę, mam drugą już, tą samą i chwalę sobie ją. Także teraz dzisiaj weszła nowiuteńka. Lecimy dalej. Hopa, nieźle. A. I tak jak widzę, amorem do końca nie dobijam. Mam centymetr luzu, więc jest ok. To ustawienie na gripie jest perfekcyjne. Odpowiednia twardość, sztywność jest siupa. A. O, fajna. Piękna. Stolik. Siap, siap, siap. To było dobre tutaj. O, siupa.
No tu jest szybciej, zdecydowanie. To jest taki drop, ale ja nie mam prędkości na niego nigdy. O! Coś skoczyłem. To był drop, nie lot. Siap, tu jest lot dobry, tu był lot. To jest w ogóle moja ulubiona teraz. Hopa! I dlatego właśnie lubię być w lesie. Dla tych momentów. Cudo. Dobra, sekcja piąta. Lecimy. Moja ulubiona zresztą. A! No, tu jest dobre. Siupa. O, prawie doleciałem. Rower ciężki jak fix. Ciężko wybić go w ogóle. Mamy koniec. A! Super. Poszedł dzisiaj Twister po raz setny. Dzięki za uwagę. Proszę o lajka, proszę o suba, proszę o komentarz. Do zobaczenia na trasie. Hej!